Siema, witajcie, to ja, MS1021 i powiem wam i YouTube56. Tylko mamy inne niki. Sorki, ten nóż to tak naprawdę, no właśnie widzicie, to jest taki koleś, podszywa się za parę osób, bo VIPowie tak mogą. Pokażemy wam serwer desiregames. Patrz. Oj, sorki. Pokażę wam teraz. To jest serwer z modami, Survival i Gildia. Pokażę wam teraz ten, wszystkie mody. Tylko w Team Dude, czy jak to się tam mówi, G tylko klikacie i to się wam włącza. Jak widzicie, napierśnik kolczy. No to są zwykłe rzeczy, ale idziemy na dno. No, nexy, no to zaraz tam YouTube dojdę. O, widzicie, to są łuski rekina, krokodylowe rzeczy, no i najfajniejsze na lole. Zwane Mithril, Onyx, czarny diaks, Copper, Silver, Adamantium i diaks. Ale diaks to jest normalny. Dobra, no to teraz, kurde, nie mam niczego w rudach. Mam jedynie niektóre rzeczy w sztabkach, mogę wam pokazać. To czekajcie chwilę, pauzę zrobię, chwilową tylko. Siema, już jesteśmy. Siema, już jesteśmy. Sorki, że się powtórzyłem. Nie mam niestety żadnych rud, ani niczego, ale musieliśmy na home się tepnąć. Naszej gildii, to znaczy nie naszej dokładnie. Co wam tu powiedzieć? Sorry za psa. I niestety wy widzicie tak jakby mi będziemy częściej kręcić takie filmiki. Jeżeli nam szkoła w tym nie przeszkodzi, to możemy kręcić takie filmiki. Jeżeli chcecie, to napiszcie z tego serwera, żeby kręcić. Ale my już z kolegą YouTube56 zamierzamy właśnie we Frapsie, nie we Frapsie, tylko Bandicamie, tak jakby migało, czy coś takiego. To przepraszam was za to. Bardzo, bardzo.
O, druga skrzynia. To co jest w tej skrzyni jest moja. Dobra. No, co wam tu jeszcze powiedzieć? Serwer...
Mamy miłą admisję.
Administrację, nie administrację. O, to kolegi domek z gildii. No, coś będzie trzeba wziąć, bo już mam mało rzeczy. Żelaza niczego nie ma. No dobrze, to co, o czym my gadaliśmy YouTube? A, o serwerze. Serwer naprawdę spoko. Administratorem takim jakby właścicielem serwera jest Dawid Sonek. A adminem Templar. Fajny koleś. Naprawdę warto z nim chociaż popisać, pogadać. Jest miły, sympatyczny i każdy go lubi na tym serwerze.
I oczywiście serwer ma pliki.
No tak, którego zamieścimy w opisie. Oczywiście dam wam też stronę launchera, z której
Launcher.
ja wam dam stronę sam. No i let's playe kręcić specjalnie z tego serwera. Bo serwer...
Jak będziemy mieli czas po lekcjach szkolnych.
No właśnie.
Po lekcjach szkolnych.
No właśnie. No.
To jest gildia naszego kolegi.
Już mówiłem. Dobra. Kurde, co to jest? Farma gildii. Nie ma pszenicy, niczego. Trzcina! Właśnie poczułem śmietankową radość.
<clears throat> Gdzie jesteś? O.
Ja tu. Dobra, no to sorry, że tak cicho byłem. I mój kolega. Dobra. What the fuck? Chłopcy nam zwalili ten. Nasz teren tam, gdzie są skrzynki.
No wiem.
Jakie cioły, nie? No by się
Mówiłem ci.
Ja nie wierzyłem ci.
Opa.
Po co pa?
Chcesz kręcić?
Co?
Chcesz już kręcić?
Nie, jeszcze kręcę. Nie, dzięki. Dobra, co jeszcze tu wam pokazać? Mój domek stary. A, najlepsze, moja willa. Dobra, już tam idę.
O.
Lepiej, żebyście do niej nie wchodzili.
<clears throat> A to jest mob.
Glider.
Właśnie, zaraz do Mob Grindera pójdę. No, tutaj się zawróciłem.
O, Alba.
Tutaj pułapka na głupków, którzy chcą mi się włamać. No dobra, idą, idą. No i patrzcie się. O, tutaj niby jest, tam dalej nie ma, no i chcą se skoczyć. No i nie mogą wskoczyć, wpadają tutaj. I papa, koniec gierki. Itemki moje. <clears throat> Mam jedzonko, ja zapomniałem, bursztyka sobie wziąłem. Dobra, coś z nowych rud. O, mithril. Koper. Jak koprowe widzicie, to mam EQ na sobie. Pewnie chcielibyście coś fajnego mitrilowego luknąć sobie, nie? No dobra. Zobaczę, co mam. Ile mi potrzebne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ma 7 mitril? Kurde. Bo mi nie starczy. Ajajajaj. Dobra, helmik już zrobię. Nie, spodnie. O nie, na spodnie 7. O, mam akurat. No i patrzcie się. No i teraz.
Jesteś?
Jestem YouTube. No dobra. Co możemy jeszcze porobić YouTube? Chyba już skończymy filmik, co? Dobra, na koniec pójdziemy do Mob Grindera jeszcze. Tylko wezmę jakiś dobry mieczyk. O, dobra, już taki, bo chcę zobaczyć, czy tam moby się chociaż zespełniły. Bo wody niczego nie wziąłem, żeby zleciały na dół. Może tam jedna.
Jesteś już?
Gdzie?
No mam mopę.
Nie, nie, nie. Dobra, ja już stąd ruszę. O, fuck. Skończył mi się netherrack. He. O, mam, juhu. Dobra, ja może te główienka, nie główienka powstawiam do skrzynek, te co mi się nie przydadzą. Jak wiecie, to w pauzie udało mi się zabić tego, nie golema. I to pamiętasz, jak to się nazywało?
Węża już.
Nie, węża to mam zabitego już w innej gildii. Zabiłem. I na innym koncie. Oh fuck. No dobrze, no to mam nadzieję, że serwer wam się spodobał.
O, dziękujemy za obejrzenie naszego filmika.
Nie wiem jak wy, ale nie wiem jak dla was to znaczy, ale dla mnie ten serwer jest the best.
Witamy też.
Kto mi się szwenda w mojej bazie? A, zapomniałem powiedzieć, Optifine też jest tutaj wgrany. O nie. Kurde!
Nic, a dalej kręcisz?
Pip! Kręcę, kręcę. Tylko coś mi się pokićkało, spadłem.
To wytnij to.
Po co? Nie umiem wycinać. Tak dokładnie. Jak mi się teraz scena jakaś porobiła, to w Movie Makerze spróbuję wyciąć. Fuck! Sorki.
Padłeś?
No, ale żyję. Ha, acrobatic skill, jaki mały. Dobra, później to porozwalamy. A kiedyś zrobiliśmy PvP w BT, że takie super było, że nie wiem, nie? W naszej pierwszej gildii. Kolega nam polecił ten serwer. Nazywa się... Jaki on ma login?
Hubert. Ale ma jeszcze ma
Dobra, już zobaczyliśmy.
Bandkot i chyba Hubert, nie pamiętam już.
Zobaczyliśmy już Mob Grinder. Jak coś, to nic nie ma tam. Jak widzimy, po prostu nie umiem robić Mob Grinderów. Może za nisko czy coś. No dobra, skoro tak, to trzymajcie się. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Mam nadzieję, że dobijemy do 20 łapek w górę i 500 wyświetleń. Bo tak bym chciał ja. No to zaraz kończymy, tylko to rozbiorę może. Oj, skończył mi się kilof, dobra. No to cześć. Subskrybujcie.
Oceniajcie.
I co najważniejsze, dajcie łapki w górę, haha. I komentarze. No to cześć.
Komentujcie.